Cześć, nagrywam ten odcinek niestety no ze słabego urządzenia, bo miałem awarię telefonu i niestety po nagraniu odcinka z Robloxa, odcinka pierwszego, nagrywałem już na urządzeniu zastępczym, bo zazwyczaj nagrywałem z telefonem J5. Teraz nagrywałem telefonem Ace 4, ale niestety po jednym odcinku telefon nie dał rady, ciągle się wyłącza, tak naprawdę nie da się na nim pracować. Nie mam na ten moment nic, czym bym mógł nagrywać, a nagrywam niestety telefonem, bo w moim komputerze gniazdo do odtwarzania mikrofonu jest uszkodzone. Uszkodzone jest od jakiegoś, no nie wiem, pół roku, a nie chcę mi się tego już naprawiać, bo komputer jest stary i nie wiem, czy się nie opłaci niedługo, no za jakiś czas go wymienić. Ale niestety na ten moment muszę wstrzymać nagrywanie, ponieważ nie mam żadnego akcesorium, nie mam no nic do nagrywania głosu. Gdybym miał jakiś przenośny dyktafon, mógłbym na niego nagrywać, ale niestety takiego nie mam. A więc niestety na czas nieokreślony kanał nie będzie funkcjonował i niestety będzie tylko no, stał w miejscu i nie będą pokazywane inne odcinki niż tylko stare, które były. Jeżeli uda mi się zdobyć jakiś nawet komputer, nawet laptop, to byle co, byle coś dać do tego kanału, ale wątpię, że to się uda. Więc na ten moment myślę, że chyba no nic się nie zdziała i tak naprawdę na czas nieokreślony będę oczekiwał na jakiś lepszy, nowiusi sprzęt. No może nie nowy, chociaż używany, byle nagrywał. I wtedy myślę, że będziemy kontynuować nagrywki na kanale. Na ten moment niestety nie jest to możliwe, więc żegnam się z wami na czas nieokreślony. Kiedy będzie sprzęt lepszy, nagram dla was odcinek. A na ten moment się z wami żegnam. Widzimy się za jakiś czas. Do następnego odcinka. Na razie.